Cześć wszystkim, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. E, słuchajcie, dzisiaj będzie filmik instruktażowy, gdyż stałam się szczęśliwą posiadaczką tego oto. O, jest to paletka z Maca, e, która oczywiście makiem zostanie zapełniona. E, aczkolwiek potrwa to długo, długo, nie powiem, nie spieszy mi się. E, przez co będą tu sobie na razie mieszkały inne dzieci. E, zrobię wstęp do tej palety. Tu jest w ogóle, mogę Wam pokazać, moja e, wymarzona paleta. Ja już mam całą skompletowaną e, i tak to będzie wyglądało. E, dlaczego zdecydowałam się na paletę Maca? E, dlatego, że jest moim zdaniem to najlepsza obecnie paleta na rynku. Pięknie zrobiona, bardzo mała, poręczna, świetna. E, owszem, zgodzę się, że ta Freedom System z Inglota była świetna. Można tam było wsadzać co się chciało i jak się chciało. Teraz Inglot się nie popisał. Jest przymus w niej, inglotowy, że tak powiem. E, I denerwuje mnie w niej to, że nie można sobie tak szybciutko i wygodnie paluszkiem tutaj podważyć i wyciągnąć cienia. A w Macu tak właśnie można. Różnica cenowa między tą a tą, między Inglotem, tą dwudziestką, a Makiem piętnastką jest to jakieś dwadzieścia złotych, więc nie jest to jakoś wybitnie duża różnica. A myślę, że komfort używania jest dużo, dużo większy. Dlatego zdecydowałam się na tą paletę. E, I pokażę Wam, jak zrobić, żeby zamieszkały w niej inne cienie, na przykład z KOBO. Mogę Wam powiedzieć, że do tej piętnastki i makowej pasują zarówno cienie z KOBO, jak i cienie z Inglota. W KOBO mamy o tyle problem, że ci skubańcy sobie przykleili tutaj po prostu taśmę dwustronną i oni chcieli chyba, żebym ja do paletki z Maka sobie wkleiła, słuchajcie, na taśmę dwustronną. No patrzcie, normalnie się odkleja. To są dziady takie, więc musimy na początku pozbyć się tego dziada. I słuchajcie, to sobie po prostu najzwyczajniej w świecie paluszkiem odrywamy. O tyle jest łatwiej z Inglotem, że no Inglot nie wpadł na ten genialny pomysł, żeby przyklejać tutaj na spód te Taśmę dwustronną. Co za pomysł w ogóle? Się zszokowałam dzisiaj i zbulwersowałam, no ale nic. Da się to w miarę łatwo odkleić, więc pozbywamy się tego, żeby została nam piękna sama blaszeczka. Potrzebne magnesy. Możecie kupić taki magnes ponoć w papierniczym, po prostu taką kartkę jakby, taki format kartki magnesów, ale równie dobrze możecie podkraść mamie z lodówki. Ja mam tu takie Bezpieczna Szkoła z P Z U, doktor Oetker i Bezpieczna Szkoła z P Z U, których nikt nie używa i po prostu je podkradłam. I co musimy zrobić? Musimy z nich wyciąć kółko dopasowane do naszego cienia. Teraz taki oto kółko, tudzież inny kształt. Moje nie jest zbyt okrągłe, lecz to nie jest istotne. Przyklejamy sobie na spodzie tego cienia. Ja użyję do tego takiego kleju, jakiegoś Ecofix, ale on bardzo dobrze łapie, trzyma i w ogóle. Teraz właśnie pokażę Wam, dlaczego polecam paletę MAC, a nie Inglot. Gdyż przy... Coś mnie atakuje. Przy wyciąganiu tego cieńka tutaj stąd e, zrobiłam sobie dość dużą dziurę. Nie wiem, czy to będzie widać, e, ale dziura jest tu, widać. E, no, e, także właśnie tak. E, tutaj mam z tyłu magnesik przyklejony e, i w ramach Waszych chęci oraz możliwości, co serdecznie polecam, e, w Inglocie to bardzo łatwo zrobić. E, odklejamy sobie naklejeczkę, która znajduje się z tyłu z numerem. Jeżeli byłby ktoś zainteresowany numerem cienia, który sobie dźgnęłam, jest to numer sto trzy. I przyklejamy z tyłu naklejkę. Co się okazało, że niestety z cieni KOBO nie jest tak łatwo zedrzeć tej nalepki, więc ja sobie poradziłam w taki inny sposób. Taśma klejąca, kawałek papieru i wszystko jest podpisane. I zostaje nam tylko włożyć do paletki nasze cienie. Ja sobie nie rozplanowałam, jakbym chciała, żeby były ułożone, ale zrobię to na spontanie. Później łatwo jest oczywiście przełożyć. E, cienie nie powinny wylecieć. Zróbmy próbę, nie próbowałam jeszcze. Ha! Trzymają się jak ulał. Nic ich nie ruszyło, jak widzicie, a tak to wypadały. Nie pokazywałam wam tego wcześniej, bo, bo wypadały po prostu. E, tu jeszcze będą przetransportowane e, cienie Maka takie pojedyncze, ale to jest wyższa szkoła jazdy, gdyż potrzebuję do tego prostownicy, której teraz ze sobą nie mam, bo przyjechałam tylko na dwa dni e, na egzamin, który oczywiście zaliczyłam.
E, oczywiście to nie było takie oczywiste. Dostałam cztery i pół. E, pan pokazał mi trzy obrazy. Żadnego z nich nie znałam, chociaż znałam około stu, stu dwudziestu innych. Akurat tych trzech nie znałam, aczkolwiek powiedziałam o nich. E, pan powiedział, że może nie pamiętam, e, może nie wiem, ale umiem patrzeć i o to chodzi, to jest najważniejsze. E, więc mam już oficjalnie ferie, e, do końca lutego. Do dwudziestego ósmego lutego mam ferie. E, wracając do filmiku, mam nadzieję, że komuś się przydał. Słuchajcie, nie wiem, czy Wam się przydał, nie wiem, czy Wam jest coś takiego potrzebne. E, aczkolwiek chciałam coś takiego zrobić, gdyż e, wiem, że na polskim YouTubie chyba nie ma takiego filmiku. Ja przynajmniej nie znalazłam takiego filmiku. Jeżeli jest, to przepraszam. E, ale szukałam sama, jak to zrobić. E, jak przetransportować w sumie cień Maca do paletki Maca. E, i tylko na amerykańskim były. A ja sobie chciałam e, Wam pokazać. E, I co chciałam jeszcze powiedzieć? Aha, że nakręciłam już pierwszą część filmiku o e, butach e, oraz o torebkach. E, ale dopiero pierwszą część, bo drugą część muszę dokręcić w domu. I dajcie znać, czy chcecie taki filmik, bo jak nie, to nie będę dokręcać drugiej części. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego jutra i wieczoru i wszystkiego. I <laughs> pa!